Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj gra, która jest bardzo bliska mojemu serduszku. Mianowicie jest to Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Jest to w zasadzie pierwszy tytuł, z którym się zetknąłem w ogóle, bazujący na twórczości Lovecrafta. I bardzo się w tą tematykę, w ten klimat wkręciłem. Było to około 10 lat temu, może mniej więcej, kiedy była dołączona do czasopisma Play i od tamtego czasu i się właśnie zacząłem czytać opowiadania, zacząłem nawet uczestniczyć w sesji RPG z mechaniki Cthulhu. Także się ta fascynacja rozwinęła bardzo pięknie, natomiast zaczęło się właśnie od tego tytułu. Jeżeli chodzi o grę samą sobie, fabularnie bardzo pasuje do klimatu, jakie właśnie często się przejawiają w opowiadaniach Lovecrafta i w całym tym uniwersum. Mianowicie kierujemy poczynaniami detektywa, który zostaje
Hear what they say about you?
Depends on what they're saying.
poproszony o odnalezienie zaginionego
That you've cracked cases where there was no evidence.
You shouldn't believe everything you hear.
sprzedawcy w sklepie w Innsmouth.
Right.
I fabularnie właśnie się potem <laughs> bardzo mocno rozwija. Tam oczywiście potem różne potwory, przeróżne dosłownie się przewijają postacie i potwory właśnie z całego uniwersum. Więc tutaj cała dosłownie można powiedzieć plejada okropności, plejada wszelkich paskud.
That symbol's strange. Looks almost like a flaming eye. I should take a closer look.
Natomiast jeżeli chodzi już o samą rozgrywkę, to najbardziej cenię ją za aspekt przygodowy, czyli tam, gdzie właśnie można chłonąć ten świat, gdzie można zwiedzać lokacje, gdzie można, tak jak w przygodówkach, po prostu używać przedmiotów, czy na przykład się gdzieś tam przekradać. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt walki, jest on niestety moim zdaniem dość średni. Walka mnie nie wciąga tam. Raczej o wiele bardziej mi się podoba właśnie, kiedy jest w
Driver, how far to the stop?
Almost there. I'll drop you at the town square eventually.
cudzysłowie, nie wiem, przegadana, kiedy jest dużo, dużo dialogów, dużo rozmów,
Why lock the gates?
Keeps out wanderers looking for work.
kiedy się rozwiązuje różne zagadki, tajemnice, zagłębia się w tajemnice właśnie czytając notatki, listy
We don't want those folks outside interfering with our affairs.
This ain't the place to be stood about.
i rozwiązując właśnie tego typu
Move along!
The door was forced open, and there's scratch marks on the wood.
kwestie. Natomiast walka wypada dość średnio, jest to w zasadzie
There's a bottle of bootleg rum and a typewriter.
Invoices and receipts.
Takie tłuczenie się po prostu po głowach z kimś, jakimiś, albo jakimiś rurami, czy jakimiś innymi rzeczami, ewentualnie strzelanie, które jest też takie sobie.
Nothing of interest.
Więc raczej ten aspekt walki jest nieco gorzej zrealizowany i o wiele lepiej się czuję, kiedy mogę sobie po prostu gdzieś pohasać, pochodzić po mapie, pozwiedzać, niż z kimś się tutaj naparzać. Natomiast pewna mechanika, która jest związana pośrednio z walką, jest to leczenie. Nasza postać posiada, można powiedzieć, takie punkty, które też może oberwać, tak jak jest właśnie metoda hitboxów. Możemy dostać w głowę czy w brzuch, rękę lewą, rękę prawą, obie nogi. I w zależności od tego mamy różne potem minusy, na przykład jak mamy ranną nogę, to wolniej biegamy, jak przy ranie rąk to oczywiście gorzej się celuje, gorzej się walczy.
I won't tell him anything. When thunder sounds its call and the whirlwind... Huh? Who's that now? Oh, can you spare a few pennies, young mister? I can give you something for your generosity.
Jeżeli chodzi o głowę, mogą wtedy występować
Who are you?
Zadok, that be my name.
różnego rodzaju jakieś zaburzenia widoczności, zaburzenia słuchu, więc to jest jak najbardziej
Though truth be years Zadok Allen.
What you doing in old Warren's house, young feller?
fajnie rozwiązane. I tak samo rozwiązane jest potem leczenie, że musimy sobie
This hole is for the broke and the dying.
I'm trying to find Dock Street.
potem w pewnych kwestiach, w pewnych momentach gospodarować, co chcemy wyleczyć, bo mamy ograniczone zasoby w apteczce i musimy czasami wybierać, czy leczymy sobie nogi, czy leczymy sobie głowę, bo na wszystko nas po prostu nie będziemy w stanie wszystkiego wyleczyć, bo materiałów medycznych nie zawsze brakuje.
It's out back of the house. Everything in Innsmouth is rotten and dying. Windows boarded up, and all sorts of curious barking and crawling around black cellars and attics. How do you like to be living in a town like this, feller?
I've been to more welcoming places.
Także zalecana jest rozwaga, żeby ran unikać.
I don't think he's been outdoors for years. He isn't going to know anything.
Jeżeli chodzi o kwestię zdrowia, jest oczywiście jak zwykle ważne zdrowie mentalne, które także możemy tracić poprzez różnego rodzaju okropieństwa, które widzimy, w których uczestniczymy. I też można sobie popsuć na własne życzenie czasami, różne rzeczy wykonując, których nie trzeba wykonać. Na przykład oglądając jakieś zwłoki, albo za bardzo się im przyglądając, też możemy dostać jakiegoś ataku paniki,
You've gone too far this time, Waite. We're taking you in for murder.
który następnie też się może odezwać w pewnym momencie.
You'll swing for this.
Wait, he didn't do anything wrong.
Możemy usłyszeć jakieś kroki bodajże, których po prostu nie ma z tego co pamiętam. Więc różnego rodzaju omamy wzrokowe i słuchowe z czasem są coraz silniejsze, jeżeli na siebie nie uważamy.
Jeżeli chodzi o też bardzo interesującą mechanikę i bardzo ciekawy fragment, jeden z moich ulubionych. Jest to fragment pokazujący pościg, ponieważ lekki spoiler, w Innsmouth ludzie nie są zbyt przyjaźni i w pewnym momencie zaczynają po prostu nas gonić pod bronią i chcą nas po prostu zamordować. I bardzo ciekawa jest właśnie, bardzo efektowna jest scena ucieczki, kiedy jesteśmy zaszczuci, musimy z tego miasta uciekać. Tam oni nas gonią, strzelają do nas. Więc za pierwszym razem jest to bardzo efektowne, jak grałem teraz chyba już czwarty raz do recenzji, już może troszeczkę mniej, już się spodziewałem. Natomiast są też takie elementy, które są okropne, które są straszne, jeżeli chodzi o mechanikę. Później trafiamy na, dużo, dużo później trafiamy na statek. Na statku jest oczywiście sztorm, jest atak potworów. No i problem jest taki, że nigdzie nie jest ani żadnej podpowiedzi, ani nic nie jest powiedziane, co masz zrobić, jak te fale lecą i ginąłem po prostu dziesiątki razy, nie wiedząc, co się dzieje, chowałem się dosłownie wszędzie, ale nikt mi nie powiedział, że trzeba podejść do rurki, nacisnąć Ctrl, żeby kucnąć, nie, to jest C chyba, żeby kucnąć i po prostu czekać. I wtedy on sam widać, że się łapie. Więc to akurat było kiepskie, normalnie było raczej już o wiele ciekawiej było, jakby dali jakąś podpowiedź, że trzeba po prostu sobie kucnąć i to chwycić, bo inne podpowiedzi są zazwyczaj, coś tam było, jeżeli chodzi o broń, na przykład jak używać broni, to się takie rzeczy pojawiały. Natomiast tutaj niestety sprawę olali. To jest w ogóle jeszcze ciekawe, bo ten element ze statkiem, ta część się bardzo często glitchuje i mamy tam z armaty strzelać jeszcze do takich kapłanów, takich potworków.
It won't budge.
I u mnie ile razy to odpaliłem, to ich nigdy nie było tak naprawdę, ja nigdy ich nie widziałem, one się nie pojawiały w mojej wersji. Próbowałem to patchować i skończyło się w sumie na tym, że wgrałem w taki trainer, że po trzeciej fali po prostu tej sztormowej się po prostu automatycznie wszystko kończy. Pomiędzy falami oczywiście są wrogowie, więc nie czuję się winny, tak musiałem zrobić, tak zrobiłem.
Bang in there, Jack. Your head's bleeding.
No teraz mi się nie udało tam dojść, teraz w zasadzie tylko moją ulubioną część przeszedłem do recenzji,
Yeah, I think I was out of it for a little while.
I see you've got some bandages.
czyli właśnie śledztwo w Innsmouth i kawałek pościgu.
Use them on your head. It'll help you heal. You're not losing too much blood.
Natomiast warto wiedzieć, że tak coś później jest, tam jeszcze są jakieś klocki, klocki z
You won't need a suture.
Thanks, Rebecca.
tymi piecami, które wybuchają, bo trzeba je szybko potem wyłączyć w kotłowni na tym statku. Generalnie ten statek jest chyba najsłabszym elementem całej rozgrywki. Jeżeli chodzi o lokacje, generalnie same w sobie są bardzo ciekawe, bardzo się od siebie różnią, są zróżnicowane.
Just wanted a clean plate from you.
What do you Want me to do?
Jest właśnie Innsmouth, jest ta właśnie wyspa, na którą się płynie statkiem.
I don't know. You're the detective. You think of something. I'll be waiting out at the old fishing cannery the next 2 nights, just past the abandoned railway station to Raleigh.
Nie pamiętam teraz dokładnie nazwy. Zamglona wyspa, jest bardzo dużo pułapek wszelkiego rodzaju. Na szczęście nie ma dużo walki wtedy.
When you find him, give him this.
I się człowiek po prostu skacze po tych gzymsach, gdzieś tam w jakichś jaskiniach chodzi i to jest całkiem przyjemne. Jest też potem podwodne miasto. Jeszcze trafiamy też do świątyni zakonu Dagona w pewnym momencie. Tam też bardzo, bardzo przyjemna lokacja. Więc tu się nie mogę przyczepić. No, grafika wiadomo jaka jest, taka jest.